Tak rodzinnie, rodzinnie przynajmniej.
Jakbyśmy sobie tak... <laughs> Czyli masz na myśli, żebyśmy sobie tam popamparali?
Nie, poparzyli.
Pamperowali.
Pamparzyli.
Dobra.
Słuchajcie, właśnie, jeżeli jesteśmy jedną wielką, wspaniałą rodziną, to tak by było fajnie, jakby wszyscy, lewa, prawa.
I środek.
Nawet ten pan, który jest na dachu.
Pozdrawiamy pana.
<laughs> Pozdrawiamy. Słuchajcie, jest wesoło, naprawdę.
Tylko proszę nie spaść.
Ale kochani, jeżeli jesteśmy rodziną, to teraz bracia i siostry, wszyscy unosimy dłonie jak najwyżej, bez wyjątku.
Ale wszyscy!
Uwaga, uwaga, wszyscy klaszczą. Pam, param, param. Pam, param, param, pam, pam, parararam, pam, param, param.
Pam, pam, pam.
Kochani, kochani, wszyscy głośno. Pam, param, param, pararam. Pam, param, param, pam, pam, parararam. Param, param, pam, pam. Pięknie, pięknie. Słuchajcie, naprawdę brawa dla was.
Marek, słuchaj, nie ma jak sobie po pampa rować.
To było fajne, to było fajne. Żyć. Słuchajcie, wiecie dlaczego? Bo